W tej chwili pracuję nad świętym Franciszkiem, który będzie jak gdyby połączony z ptakiem jako całość, nie, nie, nie oderwanie. Motywy ptaków u mnie się dużo, dużo pojawiało, motywów ptaków, także jest jakieś odzwierciedlenie, to połączenie, można powiedzieć, nawet z przyrodą. Jest jedna z rzeźb, która nazywa się Arka, jest to łódź Arka Noego, która tam gdyby kołeczki symbolizują ludzkie dusze uratowane. Dzieci nawet potrafią policzyć te kołeczki, ile ich jest. Ja, ja w ogóle nigdy mi do głowy nie przyszło coś takiego, żeby zrobić. <laughs> Nie zastanawiałem się, tylko kompozycyjnie umieszczałem, no a dzieci policzyły, ile tych kołeczków jest. Z początku to człowiek może nawet nie wiedział, czego szuka i nie wiadomo, czy do końca człowiek wie, czego szuka. Ale, ale myślę, że to jest fajne właśnie, że, że się nie wie do końca, czego się szuka. Czasami się odnajduje coś, potem dalej się szuka i to, to jest chyba taki sens po prostu życia. Znalazłem i co dalej? Nie, trzeba poszukiwać.